Cześć! Witam Was. Wybieram się do Afryki. Tym razem to będzie podróż taka bardziej rekreacyjna, nie taka jak te wszystkie backpackerskie wyprawy. Planuję trochę odpocząć nad oceanem i trochę pozwiedzać. Tak więc pokażę Wam zarówno trochę oceanu, trochę plaży, jak i trochę miast, trochę lasów. Takie streszczenie Zanzibaru. Zapraszam. Dobra. Hakuna Matata! Zanzibar to archipelag składający się z dwóch głównych wysp, Unguja i Pemba, oraz kilku mniejszych. Często archipelag jest mylony z wyspą. Sama kiedyś myślałam, że Zanzibar to tylko wyspa. Największą i głównie odwiedzaną przez turystów wyspą archipelagu jest Unguja, też mylnie nazywana przez białych Zanzibarem. Wyspy archipelagu Zanzibar znajdują się na Oceanie Indyjskim, na wschód od wybrzeży Tanzanii. Tanzania to państwo we wschodniej Afryce, powstałe z połączenia dawnych kolonii brytyjskiej Tanganiki oraz brytyjskiego Zanzibaru, co symbolizowała nazwa utworzona z pierwszych sylab nazw obu krajów, Tan i Zan. Zanzibar należy do tego kraju jako półautonomiczny region. Z kolei nazwa Zanzibar pochodzi z języka arabskiego od słowa Zanzibar, co znaczy w dosłownym tłumaczeniu wyspa czarnych ludzi. Mamy tu tak.
O, tu będzie lepsze zdjęcie. Kapelusz jest udany.
I tu przed naszym domkiem I oto wychodzimy z naszego domku. Jest całkowicie pierwszy dzień, pierwszy poranek przed naszym domkiem. <clears throat> Nasz malusieńki hotelik. Idziemy na śniadanie. Na razie temperatura jest doskonała, jest nawet przyjemniej niż w Polsce, nie ma żadnego upału. Nie wiem, z 25 stopni, bardzo przyjemnie. I już jesteśmy nad oceanem, a zarazem na śniadaniu. Idziemy teraz do naszego hotelu, <clears throat> żeby w końcu coś poopowiadać, w końcu coś tutaj pokazać. Proszę, dosłownie 5 kroków od oceanu jesteśmy w hotelu. Basenik i takie domeczki, chateczki, w których mieszkamy. Specjalnie wybierany hotel, który był najbardziej takim, najmniejszym, najbardziej na uboczu, najmniej obleganym i faktycznie jest tutaj naprawdę mało gości. No oczywiście jego wartością dodaną jest to, że najtańszy, który znalazłam, ale nawet nie tym się kierowałam, tylko tą ciszą i spokojem. I tu przed naszym domkiem, tu mamy jacuzzi, a tu mamy spa.
O. Spa. Robimy masaże również na Zanzibarze. Tu nasz pokój. <clears throat> Wystarczający. Jest duże, wygodne, bardzo wygodne łóżko. <clears throat> Jest jakieś tam biureczko, już mamy bałagan oczywiście. <clears throat> Tutaj szafę mamy. Tutaj łazienkę. O, co mi się podoba, jaki fajny jest prysznic w takim fajnym stylu. Zobaczcie, jakie fajne okienko na kosmetyki. W stylu takim arabskim. O. A tu przed domkiem mamy jeszcze ławeczkę. Nasz hotelik jest taki <clears throat> wyjątkowy, nietypowy, bo jak tylko się wychodzi z pokoju hotelowego, o, zaraz pójdziemy, to praktycznie od razu wychodzimy na piasek. Tu zaraz po wyjściu mamy taką kamienną ławeczkę i od razu jest piasek, więc od razu po wyjściu z pokoju prosto po piasku do oceanu. Po tym piasku pójdziemy sobie i do restauracji, na śniadanie, na obiad i praktycznie wszędzie przemieszczamy się po piasku, więc chodzę boso. Idziemy sobie spod hotelu. <clears throat> Tutaj tak mamy. Pokażę tutaj, jak wygląda i coś opowiadam.
Dobrze, idziemy nad ten ocean, który jest tu naprawdę blisko. O, naprawdę blisko i pierwszy dzień, pierwszy poranek, pierwszy kontakt z oceanem, z Zanzibarem. Witajcie na Zanzibarze. A, taki spontaniczny pomysł, bo tu jeszcze nie byłam. <clears throat> Głównym moim celem jest tutaj odpoczynek i reset. Akurat tym razem potrzebowałam tego. Także nie będziemy ganiać z plecakiem po dżunglach, tylko teraz takie troszeczkę inne oblicze, bo i tak podróżuję w ten sposób.
High fish also for us, we don't like on the beach. When someone takes money for people and they disappear, it's not good.
To jest zupełnie drugi koniec wyspy niż lotnisko, niż Afryka. My tutaj bardziej tam po drugiej stronie oceanu to można wypatrywać bardziej Azji i Indii niż Afryki, która jest na dokładnie przeciwległym wybrzeżu. I koło wioski jesteśmy Jambiani i do tej wioski jak troszeczkę słońce zajdzie, troszeczkę będzie później, to sobie przejdziemy się oczywiście do tej wioski. Ale ponieważ to jest pierwszy poranek po calusieńkiej, nieprzespanej nocy, bo lot był tak w środku nocy, że spać nie można było. Później był dosyć długi lot. Dosyć późno tutaj dotarliśmy. Musiałam się oczywiście przywitać w nocy z oceanem. W nocy tutaj nic nie filmowałam, no bo to się okazuje, że DJI przepięknie kręci, przepięknie, ale w nocy sobie nie radzi. Nic nie filmowałam, a zmęczenie jeszcze ze mnie schodzi, także <clears throat> zanim zaczniemy penetrować miasteczka, wioski, czy jakieś tam bardziej merytoryczne informacje przekazywać, to pozwólcie, że trochę odpocznę, trochę się przejdziemy wzdłuż wybrzeża, a dopiero potem na wioski.
A, widzicie. Wiatr tutaj taki, że zrywa czapki z głów. A bez czapki nie można, bo udaru dostać można. Jambo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie ma problemu.
Nie ma. Miejscowi tu już nas oczywiście zahaczają.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam?
Co to jest?
Hakuna Matata. Bardzo my zapraszamy tutaj. Mam na imię Omar lub Paweł. Jestem lokalnym przewodnikiem tutaj.
Paweł!
Organizuję wycieczki po polsku. Jutro już mam dwie osoby.
O!
Jutro mamy 3 w 1, czyli wycieczka z przeprawami, Kamienne Miasto i Wyspa Żółwie. Ta wycieczka normalnie 8:30 rano, spotkamy tam przed hotelem. Bierzemy samochody, używamy 45 minut od hotelu do farmy przeprawy. Tam w farmie przeprawy będziemy zobaczyć różne rodzaje przeprawy. Na przykład gałka muszkatowa, trawa cytrynowa, imbir, kurkuma, goździki, cynamon i tak dalej. U was w Polsce macie przeprawy, ale tylko Biedronka w sklepie. Tam idziemy zobaczyć, jak ludzie uprawiają. Potem zobaczymy, jak chłopaki wchodzą.
Jutro jeszcze nie jedziemy na to.
Potem zobaczymy, jak chłopaki wchodzą na kokosowe palmy i śpiewa piosenka Zanzibaru, Jambo Jambo, Hakuna Matata. Śpiewamy razem, spróbujemy woda z kokosowe, zjemy miąższ, potem idziemy na pustynię, gdzie możemy spróbować owoce. Owoce tam spróbujemy mango, banana, ananas, arbuza i tak dalej.
Tak mnie chłopak zagadał, że musiałam się wyłączyć, bo gadał, gadał, gadał. No gdzieś bym chętnie w sumie nawet pojechała, bo ma ciekawsze rzeczy niż ja wyszukałam. Ale no nie teraz, jestem pierwszy moment tutaj w tym kraju, dopiero wstałam, no daj chłopaku chwilę żyć, tak mu powiedziałam, no i nareszcie po pół godzinie mi dał chwilę. Tak więc podziwiajmy ten Ocean Indyjski, idę sobie na spacer. Ajajaj. O, plaża pusta. O. Coś tam w wodzie jest.
Nie zauważyłem. Ja nie będę brała butów, idź na plażę.
Tego właśnie chciałam. Tylko szumu fal. Ciszy.
Jambo, jambo.
Jambo.
How are you?
Hi. Piękna taka łódź. Może się nie czepią, jak pójdę i zrobię sobie jaką fotkę.
Hello.
Jambo! Hakuna Matata!
Pole pole. Are you happy today, yeah?
Pole pole!
Yes, your camera.
Thank you for you. <laughs> Yeah?
Yeah, hakuna matata.
Hakuna Matata.
Hakuna matata. Pole pole.
Hakuna Matata.
Do you speak Swahili?
No.
Spacer.
Dziwne rzeczy tutaj są, nie mogę zobaczyć.
Spójrzcie na te kobiety wygrzebujące coś z piasku. Widzę już kolejną i kolejną kobietę. Rano, kiedy ocean się cofa, odsłania piasek, bardzo dużo kobiet właśnie coś wygrzebuje. Zastanawiam się co. Czy jakieś kraby, skorupiaki? Niebawem wam powiem, bo na pewno się dowiem. A się zmieniło? Słońce już się zniża, już nie ma takiego żaru, zbliża się wieczór. Tutaj następuje dosyć szybki i gwałtowny zachód słońca. Gdzieś mniej więcej o godzinie 18 to słońce nagle po prostu zachodzi i robi się ciemno. To jest taka specyfika wielu rejonów tego położenia geograficznego. I jak robi się chłodniej, schodzą turyści, <laughs> którzy wolą się smażyć na słońcu, a pojawiają się miejscowi. I jak widać, plażę traktują przede wszystkim jako plac zabaw, jako boisko. Przejdźmy się, poobserwujmy.
Idziemy teraz do wioski Jambiani. Ponownie. Trochę tutaj pokażę, jak wygląda.
I chyba na... Aha, nie, dobrze idziemy, bo to odwrotnie trzeba, nie?
O, jakiś zapach mocny marihuany.
Ła. Kozy chodzą sobie, patrz na ulicy.
O.
Jest kozy zaczepia.
No, jesteśmy praktycznie rzecz biorąc na zapleczu resortu, znaczy resortu, no ten nasz hotelik to nie jest resort, tylko taki maleńki hotelik, ale bardzo ładny na plaży, a jak tylko się z niego wyjdzie, to no niestety nędza dosyć mocno. Jambo!
Jak mówi Jambo. Tu nie widać, jest duża tylko taka, widzisz?
O.
Liśćmi palmowymi czy czymś.
Wioska Jambiani. Mamy chyba kościół. Czy kościół, w sensie meczet.
I wszystkie domy, znaczy wszystkie prawie, kryte tą blachą, nie? To tam musi być ukrop, no.
Tak. Tak jest. To jest meczet Jambiani Kibijiba. Jambiani to wioska na południowo-wschodnim wybrzeżu, zaraz za miejscowością Paje. To rejon oddalony od masowej turystyki, od resortów, od wielkich hoteli. Jest tu większy spokój, ale też duża bieda. Wioska znajduje się zaraz za plażą, na tyłach hotelików.
Halo.
Hello.
O, o. Daj no to.
Chcecie? Cześć. <laughs> Hello. Hej. Cześć. Bye. Bye. Bye bye. Jambiani utrzymuje się głównie ze zbiorów alg. Rano na wybrzeżu, zanim przypływ pokryje ląd wodą i zanim pojawią się turyści na plaży, lokalne kobiety wygrzebują z piasku wodorosty. Większość wodorostów, które są tutaj hodowane, jest sprzedawane duńskiej firmie Zanea Seaweeds i dystrybuowane na cały świat. Wyspa Unguja produkuje około 11 tysięcy ton wodorostów rocznie. Duża część z nich pochodzi właśnie ze źródeł Jambiani.
O Jezu.
Co, może wracamy, co? Bo dziwnie.
No okej. Okej. Jednak mimo alg i mimo turystów w Jambiani widać ogromną biedę. Mimo bardzo popularnej obecnie turystyki na całym Zanzibarze miejscowa ludność jest biedna. Okazuje się, że zdecydowana większość hoteli to własność zagranicznych inwestorów. Obsługa hoteli również jest w dużej mierze z Tanzanii kontynentalnej. Wędrujący po plażach Masajowie, zarabiający usługami turystycznymi, także są z kontynentu. W następnym odcinku pokażę Wam życie miejscowych oraz pojedziemy do miasta z listy UNESCO. Zapraszam.
Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Eti wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, hakuna matata.